Siemano wszystkim ludziom, z tej strony Kingslayer, witam w kolejnym odcinku z GTA 3. Tak już się nie przejęzyczyłem, że Vice City. No i co, porobimy sobie dalej misję tutaj te z budki telefonicznej, a wam odcinek jeśli się oczywiście spodoba, to zachęcam do suba, do lajkensa, zapraszam na drugi kanał z platynkami i na Twitcha, gdzie to w sumie sobie transmitujemy, a tymczasem zacznijmy sobie misję.
Some insolent triad stole my beautiful car last night, wrecked it and left it burning. Some of my most precious donkey memorabilia was in the trunk. Real collectibles that are irreplaceable, my friend. I've hidden a throbbing weapon on the edge of Chinatown. Take it and teach these triad vandals to fear El Burro's well-endowed wrath. Arriba!
Gostek trochę narwany. Czy to jest jeden... Co tu za rapsy w radiu? Czy to jest wyjątkowy skok? I guess it is. Tylko że no trzeba by fajny samochód mieć do tego. Będziemy sobie to musieli zrobić na którymś z live'ików te skoki. Ale myślę, że najpierw warto by było tą fabułkę pocisnąć. Dobra, dosyć tego mózgu trzepa w radiu. Co on mi tu dał? Miotacz ognia. O kurde. Zabij 25 członków triady.
Peace and pleasure, my people. Nothing else.
A że tych?
Move it out of here!
Nie, bo mi hapsy spadają. Aha, dobra. Bo przecież ja w ogień wbiegałem, nie? Dobra, nieważne. Dajmy, że to się nie stało. <laughs> Let's pretend this did not happen. No ale będzie dużo łatwiej, jak mnie policja nie będzie ganiała, nie? Nic nie widzieliście. Tu się nic nie stało.
Keep one eye on the road.
Some insolent triad stole my beautiful car last night.
Dobra, to już wiemy. Dajmy to autko.
Playing all the best music on the Lips 106 Expressway to Hot Music. Coming up next, it's Andy's Short Hot Mix when we play one record back to back.
Czyli to dlatego oni chodzą z pałami, bo to są członkowie triady. De facto.
Just one more trick.
Poczekajcie, szybki check w osiągnięcia, bo tam chyba coś było, żeby pobić ręcznie. O, kończ misję, tak, tak, tak. Gangu broń brał pięścia. Aha. No czyli musimy z baseballa w sumie tych członków gangów też trochę orać. A to za chwilę, na razie kurde tutaj pomordujemy triadę. To dajcie mi ten miotacz ognia. Będziemy jej bernować. Mamy do tego 2,5 minuty tylko. To takie subtelne podpalanie, nie? <laughs> Kolego, chodź tu, bo chcę cię podpalić. Coś się tak drzecie, jesteście kurde członkami triady, się boicie ognia? <laughs> O Jesus. Brutalna misja. Podchodzimy dosłownie do każdego człowieka i go podpalamy. Nie wiem. <laughs> Dosyć zabawna misja. If I say so myself. No i 10 tysięcy takie coś.
Dobra, ja spierdzielam stąd, bo będzie przypał. No płoną żywcem, no. Chodźmy do tego może do... What the hell? Do Joeya, zobaczmy, co tam Joey dla nas dzisiaj ma przygotowane.
Beautiful. Just beautiful. All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point. One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
Spoko. Ja przychodzę tylko, zgarniam questa i jadę dalej, nie? Dawaj mi Staliona. Policja udaje, że nic nie widziała, tak powinno być. <clears throat> I no mostem nie pojedziemy, bo się zarwał oczywiście. Hejsoch wszedł i podskoczył i się most złamał. Wiecie, jak jest. Ale z tymi członkami gangów, no trzeba będzie coś pokombinować, że ich pobić pięściami albo mele.
Aren't American. You know, if more people had guns, we'd have less shootings in this country. All right, we're going over here to line two.
Zabierz samochód z zgniatarki.
Hello, caller. You are on Chatterbox.
Proszę mnie nie pchać.
Yeah, I'd like to say something about taxes.
Want to talk about it? The Lone Star State.
No, taxes. You know, taxes are really wrong. My father worked his whole life to play the lottery.
Patrzcie, jacy agresywni.
Now the state wants to pay taxes on the money he wins from that stuff?
Zaraz wysiądę i wam spalę ten samochód.
Buy your own lottery ticket. You know, hey.
Good point. I think that's a lesson to us all.
O, pierdzielę na dwóch kołach.
All right. Hello, you are on Chatterbox.
Nie, proszę mnie zostawić.
Hello, Laszlo. I'm a first-time caller. I recently moved from Hampshire.
Dobrze, rozwalili się trochę. Ale do zgniatarki jest pewien dystans, nie?
Oh, really? How do you like it? I mean, is it hard to get used to the language? You speak English pretty good.
Oh, thank you, Laszlo. Yes, I do like it.
Co tam czaty takie ciche?
There's one thing, though, that is very different, rather worrying.
Oh.
When I was a boy in England, I had a nanny. She was very
Yeah, well, I mean, there's excellent child care here in America.
Well, I'm sure. But the thing is, Laszlo, when I was a naughty boy, I would get spanked. Nanny would spank me when I was naughty. But now Freddie's when Freddie's naughty, he needs to get spanked.
Well, there's some child psychologists that probably say that spanking can be harmful to a child's emotional development.
Koledzy ewidentnie chcą mieć problem, że jestem lepszym kierowcą. A, ja nie musiałem zgniatać samochodu, bo i tak... O kurde. Yo!
Łoń. Tak się kończy zadzieranie z Cloudem. Dobra, miotacz płomienia dalej mam. Nie chce ci się siedzieć w robocie? No to wyjdź. Słuchajcie, ja się spróbuję zranić nade'em za mało HP.
I'll grill your ass.
Odejdę trochę dalej. 19. Ja chciałbym 10 HP mieć.
You from the Teamsters.
10 HP poproszę. <laughs> Nie mogę.
Killing me.
Mogę się rzucić z jakiejś wysokości?
I'll grill your ass.
Chyba nie. Ty, może się podpalę miotaczem płomienia? Trochę?
Wow, easy on the gas, young man. Where's my damn tool? You can sail the seven seas.
Kurde, to zabiera jednak więcej niż myślałem. Dobra, w dupie z tym. Broń mi tam co chwilę się respi, także... A chciałem być cwanym. Chciałem być cwany. O, ty misje ambulansowe akurat. Ja może sobie misje ambulansowe zrobić, kuźwa?
Check out the Zeppelin.
To byłby jakiś pomysł, tylko że... No nie mamy żadnego ambulansa akurat tutaj w okolicy.
Back killing me.
Także no nic, chyba pojedziemy sobie do kolejnej misji Joeya, bo blisko. Zresztą w sumie w tym mieście to wszędzie jest blisko, bo miasteczko jest naprawdę bardzo małe.
Hey, tell you. Get off me.
Między 6 a 14, no. Kurde, lodziary słyszałem. Dobra, to może dla Tony'ego? On się Tony nazywał chyba? Misję zrobimy? Już mam problem ze spamiętywaniem imion, nie?
Dobra, nie będę go bił, bo jeszcze mi wpierdoczą.
Tony's off making people bleed.
Tony Cipriani.
Or trying to.
Haracz.
He'll never be as tough as his pop. But he left you a note on the table.
The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass. But don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani.
Tony Cipriani. Jak dla mnie to jest Cipriani.
What?
No dawaj mi furkę.
People at House of Tomorrow, and they'll set you up with all your 21st century technology needs.
I only spent $20,000 and now I can get email in the shower or surf the internet while I'm driving. I was bored stupid at my daughter's recitals and my son's little league games.
Także co, jedziemy. Będziemy zbierać haracz.
Thanks to House of Tomorrow, I can play wireless head-to-head 3D virtual reality poker, literally anywhere.
If it's a flash in the pan technology of absolutely no use to anyone, you can find it at House of Tomorrow.
Mamy uważać na triady. To na pewno będzie jakieś mocne zagrożenie, o to jest pytanie.
Remember, only technology makes life worth living. House of Tomorrow. We'll upgrade your system, then you can...
No przecież, że triada idzie.
Laszlo, it is an honor to be here.
Spokojnie.
I feel blessed.
Thanks. So tell me about Fernando's new beginnings.
Pyk.
Truly, Laszlo, it is a miracle.
A, trzeba ich wszystkich zamordować.
I say, it is a revolution in the
Kurde, jestem ninja karateka tutaj. Dawać mnie tu. Brat chciał mnie zaatakować. Ale ja go pałowałem.
You're about to get punked out. Want to talk about it? Someone looking to get dusted? You die real fast.
I się napierdzielałem jeszcze. No way. Tu dziadek idzie z jakimś, nie wiem, kwiatkami.
You about to get rolled over.
Nie wiem, co to było. Widzicie? To jest dowód. Niepotrzebna mi broń, ja jestem karateką. Mówcie mi Jean-Claude Van Damme. Van Damme. Pierdziel Van Damme.
Ale to jest 100 przewozów taksówką, to jest lekka przesada moim zdaniem na tą misję taksówkarza. A little bit too much. Dobra, jeszcze jedna misja tutaj, jak tu już jesteśmy od razu.
I don't know where he is. I swear that boy of mine don't know
Salvatore zwołuje naradę.
Don Salvatore has called a meeting.
himself sometimes. Now his father, he was different.
I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Always on top.
Then get Luigi from his club.
Charge.
Come back here and pick me up.
I mean, he was a great guy.
Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop.
He was always there for me.
They want a war, they got a war.
He was always touching me as I walk.
Now get going.
<laughs>
Real nice and leopard skin.
Jak uniknąć animowania w takiej grze? No po prostu ustalmy zasadę, że bohaterowie zostawiają notatki temu Cloudowi i wszystko będzie w porządku, nie? Takie nalenia strasznie zrobione. Ale well. Ale do poziomu San Andreasa to tej grze daleko. Tak, jeśli mam być szczery.
How you doing?
O, Salvatore jest. Budki telefoniczne. No i co związane z budkami telefonicznymi? Yo. Aha. No. To tutaj stwierdzili, że no to zrobimy parę animacji, ale nie za dużo. Wreszcie zostawimy karteczki, nie?
Remember the music? Remember the clothes? Just forget about the morning after.
How you doing, kid?
Yep, I've been drinking again.
Dobra, i którędy se pojedziemy? Tędy se pojedziemy.
I'm Tony on Flashback FM. Here's one for people who were so hip, if you know what I mean. It hurt.
No, w tamtych Bo to, jak to mówiliście, to jest pierwsza 3D GTA, nie? Od czegoś musieli zacząć. GTA trójka, no to jak ludzie mówili, że była spoko.
GTA Vice City, że było fajne i że GTA San Andreas było zajebiste już, nie? Także się uczył Rockstar faktycznie. Co by tu nie mówić.
No fancy crap.
No pieprzone triady będą mnie gonić. Dobra, pchajcie mnie pod górkę. Roadblock. Nie ma żadnego roadblocka. I załatwione. Klimat w oryginalnej części.
You did good back there, kid.
No wiesz, nie wiadomo jak jest tutaj będzie, nie?
Real good. Come on, let's introduce you to the Don.
W tym...
Hey, Luigi!
W edycji definitywnej, bo jeszcze sobie tego nie patrzyliśmy.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
I 15 tysięcy za taką misyjkę. Kurde. Dobra, jak już tu jesteśmy, to sobie misję weźmiemy, nie? Od Salvatora.
Me and the fellas need to talk business, so you're going to look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
<laughs> Jakiego nogi wyglądają w tym garniturku?
Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Dokąd jedziemy, proszę pani? I znowu limuzynką. Ale żadnej konwersacji, ona nic nie poopowiada, będą siedzieć po cichu, nie? Ale w sumie no co ma gadać? W końcu Cloud nie rozmawia, jest niemową.
Tak jak postaci ze starszych kodów. Nic nie mówiły, było tylko wykonaj to, wykonaj tamto.
Ah, mira, it's my favorite lady. You looking for some fun? A little, some spank?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Come on, Fido, let's go and check out this party.
Jadymy na imprezkę? No dobrze, no to jedziemy na imprezkę zatem. Kurde, się naprawdę gubię w imionach tych wszystkich postaci, nie? Tam o ile Salvatore, czy tam Joey i tak dalej. Już wiem. Czy tam Tony Cipriani. Tak nazwiska tego pierwszego, dla którego robiliśmy misję Niciula, nie zapamiętałem.
All right, Fido, you wait here and look after the car while I go and shake my butt, all right?
Koleżanka się zmęczyła. Dobra, parkujemy tutaj elegancko, tak jak należy. Dwójkę wali. Ten pierwszy to Luigi. Aha. I co, będziemy teraz tak tu siedzieć, tak?
4-5 to all units. This is narcotics raid Atlantic Keys.
Oho. Co tu się dzieje? Maria, wsiadaj, czy jak ty tam masz. Uciekamy. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem strzelając, ale trzeba się jakoś wyżyć. Nie tylko ona ma mieć imprezę, ja też. A moim sposobem na spędzanie imprez jest strzelanie do niewinnych ludzi i przejeżdżanie ludzi na chodniku.
To jest właśnie moja idealna forma rozrywki. Jakbym nie postrzelał, to by za nudno było. I policja nagle się odwaliła, bo wjechaliśmy na swoją posesję. A i znowu ten chód zbugowany.
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. <laughs> I'll see you around, I hope.
Jeszcze się dźwięki limuzyny zbugowały tam na dole. Holy moly. Dobra. Ale moi drodzy widzowie na YouTube, ja myślę, że tym na ten moment starczy na ten odcinek, także zobaczymy się w kolejnym.
For hours at a time. Now with Equinox, I never need to sleep.
Ja tymczasem pojadę sobie do Joeya i zobaczymy się już w kolejnym odcinku, także jeśli się podobało, to pamiętajcie o lajku, subskrypcji, zapraszam na drugi kanał i na Twitcha.
Equinox is new from Zaibatsu Pharmaceuticals. Ask your doctor about Equinox today.
A to było na tyle ode mnie na dzisiaj, także na razie i pa pa.